Siemano mordeczki, z tej strony hexxo, witam was w kolejnym filmie z gry Stumble Guys na tym kanale, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam, jak wyglądał Stumble Guys, ale 2 lata temu. Także koniecznie oglądać ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ze względu na to, że coraz to większymi krokami zbliżamy się do 10 tysięcy subskrypcji. Jeżeli chcecie więcej filmów z jakiejś reakcji, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, czy pod tym filmem uda nam się dobić, tak myślę, że no nie wiem, z 700 łapeczek do góry, a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Okej, więc znalazłem film Stumble Guys stara wersja versus nowa wersja, no i w dzisiejszym filmie wam go pokażę. Ja widziałem kawałek tego filmu, więc zobaczymy mniej więcej, jak to wszystko wygląda, więc przechodzimy do samego początku i mamy tutaj interfejs. Okej, więc mamy tutaj wersję 0.1 i mamy tutaj strasznie mało rzeczy i okej, to nie <laughs> wyglądało jakoś strasznie bogato, że tak powiem. No jakoś strasznie dużo rzeczy tutaj nie było. Mamy play, ok, no i mamy parę ustawień, muzyczka, mamy tutaj rozdziałkę i mamy cienie. Okej, i to tak naprawdę tyle. No wyglądało to, no nie powiem, dość ciekawie. A tutaj mamy wersję 0.24 i w ogóle tutaj też już jest inna wersja, ze względu na to, że teraz to troszeczkę inaczej wygląda, tak czy siak, ale tu już i tak czy siak wygląda to o wiele, o wiele lepiej według mnie, tak jak tutaj widzicie. To była wersja 0.24. Teraz mamy obecnie w ogóle w Stumble Guysach chyba wersję 0.39, także bardzo fajnie. Też chciałem was przeprosić za to, że w ogóle ostatnio nie było filmów, no i teraz wracamy. I tutaj mamy zmiany na mapie. I okej, to jest ta mapa. Ej, co jest? Ale tutaj mało miejsca jest po lewej, strasznie jest mało miejsca po lewej, jeżeli chodzi o to. Okej. Nie wiem, ojej, tu nie ma barierek nigdzie, dobra. Ta mapa kiedyś była trudniejsza, widzę. Tutaj jest w ogóle mniej też miejsca, mniej przejścia. Ej, tu musiałeś... Co jest? Jak tu długo musiałeś iść w górę? Co jest grane? Kiedyś, znaczy teraz tak nie musisz, tu musisz iść raz, dwa, trzy, trzy czy cztery poziomy w górę. Co jest grane? Dobra, idziesz tutaj, tutaj też są na tej, dobra, to wygląda, ta mapa wygląda inaczej. O wiele inaczej, tu też jest tego więcej. Teraz ta mapa jest prostsza z tego, co mi się wydaje. Teraz tutaj jest trudniejsza na tym klipie. Okej, okej. Wygląda to dość ciekawie. I mamy wersję 0.24. No i to już jest właśnie... A koleś tu spadł. Ale to jest ta mapa, którą już teraz bardziej, że tak powiem, przypomina tutaj wszystko. Okej. No tutaj mamy barierki wszędzie praktycznie, poza tutaj. Mamy, o i tu jest tylko wejście tak, a tam było strasznie wysoko, więc... Dobra, tutaj mamy wersję 0.1, jeżeli chodzi o tą mapę z tymi przesuwającymi się rzeczami. Ej, to było tutaj? Chyba to tutaj było, ale nie razy dwa na pewno, razy dwa tego na pewno nie było.
Dobra, to już ciekawe. I to... Ej, co jest? Jakie to dziwne, takie małe, że tak powiem. Małe strasznie. Kiedyś to, teraz to jest większe o wiele. Dobra, tutaj mamy jakieś młotki, czy coś takiego. W sensie to już akurat normalne, tu też normalnie wszystko, więc tutaj nie ma się co dziwić, że tak powiem. A nie, tutaj to troszeczkę inaczej to wygląda, ale tak czy siak bardzo podobnie do tego, co jest teraz. Tutaj będziemy mieli porównanie chyba z... Tak, mamy porównanie z wersją 0.24. Fajny, fajny taki materiał, ale no nie wiem, czy chcecie więcej reakcji, to już zależy od was. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Ja ten film w ogóle strasznie rano nagrywam. Wstałem dopiero i nagrywam, bo troszeczkę zapomniałem, zaniedbałem ten kanał. W sensie, no nie wstawiłem nic przez chyba 1 czy 2 dni, więc trzeba wrócić, że tak powiem. Bo tak to wygląda, dobra. I ta mapa, nie no, też w miarę taka, też taka w miarę normalna. I tutaj mamy wersja 0.1 z tej mapy. Okej. Czy coś tu się tutaj różni, tak szczerze? No widzę, że tutaj nie. Dobra. Ta mapa wygląda tak samo. <laughs> Ta mapa wygląda tak samo, tu się nic nie zmieniło praktycznie. Tutaj, okej. Cyk. Nie, no tutaj się nic nie zmieniło, jeżeli chodzi, że jeżeli to jest wersja 0.1, to ta mapa jest cały czas taka sama praktycznie. Wersja 0.24. No tutaj nic się nie zmieniło. Poza tym, że koleś na klipie z 0.1 przeszedł to za pierwszym razem, a na tym klipie no mu się nie udało. No, dobra. No i tutaj też robi jakieś dziwne rzeczy, okej. Ale no patrzcie, to tak samo wygląda, więc tutaj nie ma jakby ten. Więc jakby ktoś się pytał, to wersja 0.1 to była pierwsza wersja, czyli w 2020 roku, 2 lata temu. W Stumble Guysach, gdzie jeszcze w Stumble Guys wtedy nie było aż tak popularne. Tak jak ktoś by się pytał. Ej, co jest? To jest mapa, której nie ma w grze. What? What? Co jest? Ej, tej ma... Czekaj. Czy to jest ta mapa, o której ja myślę? I ona po prostu się aż tak zmieniła? Nie. Naprawdę? Nie. To są te trampoliny. Co? A co? Dobra, ta mapa dziwna, strasznie, dziwna, strasznie. Kurde, nie wiem. A, no i to jest ta mapa. Ta mapa strasznie się zmieniła, okej. Ta mapa jest ultra zmieniona, to muszę, no muszę przyznać akurat. Ta mapa jest strasznie zmieniona. Okej.
Więc coś jednak, widzicie, jest działane z gierką. I fajnie, fajnie w sumie. I nie wiem, czy to już przypadkiem tak, to już jest niestety koniec. Więc jeżeli chcecie więcej jakichś reakcji na właśnie Stumble Guysa, jak wyglądał na przykład 2 lata temu, no to możecie tutaj zostawić łapeczkę do góry. I ogólnie no to teraz jesteśmy normalnie w Stumble Guys w obecnym czasie, w 2022. No wygląda to troszeczkę lepiej, że tak powiem, niż na pewno kiedyś. I zrobimy opening sobie darmowych nagród, oczywiście. Bo czemu nie? Więc szczęśliwy spin, zwykłe lub lepsze. No i na sam początek do sakiewki trafia 3 żetony. Trafia 3 żetony. Okej, lecimy dalej. No 3 darmowe zakręcenia to definitywnie nie jest coś, na czym będziemy na Ultra Plusie. Proszę. Nie no, ten zwykły skin tak szczerze już lepszy nawet niż te klejnoty. Bo ja nie powiem, ale zwykłe skiny to ja mam mało bardzo. I bym sobie takich troszeczkę pokolekcjonował. No. No i żetony Stumble, nie? Jak to mówią, po paru dniach przerwy, a w sumie to po jednym czy dwóch, wypadałoby zagrać. Bo czemu by tak nie? Więc gramy. Teraz gramy jedną giereczkę. Okej, no i to jest ta mapa, która się praktycznie nic nie zmieniła przez ten cały czas, który tutaj był, to się nic nie zmieniła praktycznie, także lecimy oczywiście. No czemu by tak nie, co nie? Jest ogólnie strasznie rano i ten film i tak, kurde, musi szybko wlecieć. No nie mogę, dobra, więc jak widać, to jak nie grasz w Stumble Guys, to masz słabą formę strasznie, tak. O kurde, dobra, ja się wcześniej pytałem tego ziomka, czemu on w to wleciał, nie? Czemu on w to wleciał? Czemu ja w to żem wleciał? Dobra, nieważne, nieważne. Ja jestem teraz totalnie słaby w to Stumble Guys, tak jak widzicie. Ale co tu zmienia? Kurde. Nie, ja nie przejdę pierwszej rundy, widzowie. O, nie mogę! Nie, nie, no nie przeszedłem pierwszej rundy. To jest jakieś masakra. Nie potrafię grać w grę komputerową. Biorę łyka. Biorę łyka jogurtu. I lecimy dalej. Kolejna gra. No nie mogę. Nie wiem, totalnie nie pamiętam, jak się grało. W Stumble Guys. W Stumble Guys. Ta mapa łatwa jest, łatwa jest. Jak ja jej nie przejdę, to jestem totalnym nobem. Proszę. No przecież mam specjalne 3 skiny, to tylko określa, że jestem koksem, <laughs> co nie? To tak to określa właśnie to. Dobra, to powinienem przejść.
Tak jest! Woo! Dobra, udało się, jestem dalej. To jest akurat dobra oznaka, tak szczerze. No i to by było na tyle. Widzimy się jutro. Cześć!